Okej, jesteśmy na żywo, słuchajcie. Ja tutaj tylko sobie sprawdzę, czy wszystko działa. Wejdę sobie na mój telefon, pozwólcie, i zobaczę, czy, czy jesteśmy tutaj online. Okej. Słuchajcie, dzisiaj temat wizji. Czym jest wizja? Jak ją, dobra, jestem. Czym jest wizja? Jak ją ustalić, jak ją znaleźć i tak naprawdę czego dotyczy ta wizja, tak? Jak mieć wizję swoich, taką swoją wizję, a nie do końca narzuconą wizję lidera, jeżeli działamy w network marketingu, nie do końca, nie do końca wizję mediów społecznościowych czy trendów, które są na rynku, nie do końca wizję mediów społecznościowych, telewizji, influencerów, celebrytów. Czym jest wizja, tak? Podzielcie się tutaj, jeżeli odsłuchujesz, jeżeli będziesz później, jeżeli jesteś na żywo, to napisz, czym dla ciebie jest wizja, czy ty masz wizję na swoje życie, życie takie zawodowe, czy masz wizję na to, jak chcesz spełniać, jak chcesz spędzać wakacje, czy masz wizję na to, jakie chcesz marzenia spełniać, czy masz wizję na to, jak ma wyglądać na przykład twój związek partnerski, małżeński, czy masz wizję na to, w jaki sposób chcesz wychowywać dzieci, jaką chcesz być mamą, jaką chcesz być przyjaciółką, czym tak naprawdę dla was jest wizja, czego tak naprawdę dotyczyć ma wizja według was, jakich dziedzin życia ma ona dotyczyć. Jeżeli chodzi o mnie, to tak naprawdę, kiedy startowałam w network marketingu, nie miałam tej wizji, tak? Jakby szłam tylko za tym, że coś jest fajnego, mogę zarobić kasę i chodziło mi głównie o to, żeby te pieniądze zarobić i myślałam sobie, że network marketing jest właśnie miejscem, które w jakiś sposób może doprowadzić mnie do miejsca, aby wybić się finansowo. Nie myślałam w ogóle o rozwoju, nie myślałam w ogóle o tym, jak ma to wyglądać, tylko po prostu szłam za, tak jak po prostu za moim liderem, tak, nie analizując, nie zastanawiając się nad tym, czego tak naprawdę wewnętrznie ja pragnę, tak, i tak, i tak bardzo często startujemy w różnych projektach online'owych, w różnych biznesach online'owych, ale tak również, tak również funkcjonujemy poza biznesem, tak? Czyli idziemy standardową drogą, standardową edukacją, czyli jest podstawówka, było kiedyś gimnazjum, ja jestem rocznikiem gimnazjum, były, było później, później liceum, tak, technikum, szkoła wyższa, bo, bo co, bo system narzuca, bo taki jest trend, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o edukację i można powiedzieć naszą ścieżkę kariery zawodowej, tak? Ale bardzo mało osób, chociaż uważam, że coraz częściej, w ogóle zobaczcie, jaki mam dzisiaj zestaw, chciałam się wam pokazać. Tu mam jeszcze o shaker z poprzedniej, śniadanko, czyli na śniadanie mam dzisiaj shake, odżywianie, moringa, tak a propos, mam tutaj w ten, wymazane tło, moringa, stosuję moringę w ogóle tak naprawdę od dwóch tygodni, świetny produkt, schudłam, mam mniejsze łaknienie, więc się cieszę i mało tego, nie muszę się do tego zmuszać. Ale wracając do tematu, okej, są jakieś osoby. Wracając do tematu, właśnie i my jak takie trochę takie mało myślące człowieki, <laughs> ludziki, idziemy sobie przez to życie bardzo często, tak? Oczywiście nie wszyscy, bardzo często bez wizji na własne życie, bo system narzuca, bo coś tam się urodziło, jakieś pragnienie w sercu, ale, ale robimy i mówimy tak, jak nam lider mówi, albo jak polityka <laughs> krzyczy i tak dalej, i tak dalej. A ma bardzo mało, bardzo rzadko kiedy robimy sobie stop, pauza i y, zastanawiamy się y, nad tym, czego my tak naprawdę chcemy, czego my oczekujemy od różnych dziedzin naszego życia, typu związek, y, typu y, i, i relacje w tym związku, typu biznes, a może nie biznes, kariera zawodowa, własny rozwój osobisty, finanse, być może macierzyństwo, być może forma spędzania czasu, być może miejsce zamieszkania, bo może <laughs> urodziłaś się w Polsce, urodziłeś się w Polsce, ale tak naprawdę wewnętrznie czujesz, kiedy się zatrzymasz, że to nie jest twoje miejsce, gdzie chciałabyś się zastarzeć. Być może bardziej miejsca egzotyczne. Znam osoby, które mm, mieszkały w Polsce, później w Wielkiej Brytanii, a dzisiaj na przykład w Tajlandii, tak, y, od dwóch lat. I tam czują, że jest ich miejsce, tam jest ich serce. I jak wyznaczyć sobie tą wizję? Jak po prostu nie iść za trendami, jak nie iść za tym, co ci narzuca system, jak nie iść za tą gonitwą finansową, za, tym, za gonitwą pieniądza, czyli łapać się wszystkiego po prostu, aby tylko się nachapać finansowo, aby tylko mieć, być e, i mieć, wie, mie, mieć i być więcej, tak? E, tego wszystkiego, czyli to, to te pożądliwości tak naprawdę świata zewnętrznego, żeby nami nie kierowały, a rzeczywiście kierowała nami wizja tego, do jakiego miejsca chcemy dojść, w jakim miejscu chcemy być, kim chcemy się stać poprzez naszą wizję i docelowo, jak to nasze życie ma wyglądać, bo czym jest szczęście, tak? Realizacja wizji jest pewną realizacją naszych marzeń i poczuciem szczęścia, ale odpowiedzmy sobie na pytanie, czym jest szczęście? Szczęście nie jest niczym, nie jest rzeczą materialną, nie jest posiadaniem kolejnych rzeczy, przedmiotów, samochodów, domów, tak? Szczęście to jest stan umysłu, szczęście to jest tak naprawdę każdego indywidualna sprawa, co daje nam to szczęście. W dużym stopniu tak naprawdę według mnie, mi szczęście daje takie poczucie, że się realizuję, tak? Że robię coś, co jest zgodne z moimi wartościami, że buduję coś zgodnego z moimi wartościami, że być może mam przy sobie osobę, która podziela te wartości i w ramię w ramię e, patrzymy w jeden, w jed, w jednym, w, w jednym kierunku, tak? I, i jakby czy to jest zespół, tak? Czy to, to jest partner biznesowy, czy partner prywatny. Szczęście dla mnie jest czymś, to jest stan umysłu, tak? Że jesteśmy wdzięczni i cieszymy się tym, w tym miejscu, w którym aktualnie się znajdujemy i ta wdzięczność i poczucie szczęścia jest w stanie wygenerować nam jeszcze więcej. Ale jak zbudować swoją wizję? Tak? Jakie pytania przede wszystkim warto sobie zadać, kiedy budujemy tą swoją wizję na swoje życie? Co warto zrobić? Jest taki, jest taki, takie narzędzie coachingowe, koło życia. Nie wiem, czy ktoś z Was koło życia kiedyś robił sobie, to bardzo często się robi pod koniec roku, albo w środku roku, albo na początku nowego roku. Koło życia, czyli tutaj w tym kole życia, tutaj można też sobie wypisać, na, poszukać w Google, są różne, różne aspekty naszego życia wyszczególnione, czy typu rodzina, finanse, związek, aktywność fizyczna, podróże, rozwój duchowy, tak, rozwój duchowy, biznes i tak dalej, i tak dalej. I na każdej, na każ- co warto sobie zrobić? Na każdej, na każdej z tych elementów, tych dziedzin życia warto sobie zaznaczyć, na jakim poziomie dzisiaj jesteśmy. Czy tak naprawdę jesteśmy zadowoleni z tego, w jakim miejscu aktualnie się znajdujemy. Czy być może, kiedy patrzymy na to koło życia, to myślimy sobie, kurde, to nie jest miejsce, w którym ja chcę być. To nie jest to miejsce, w którym chciałam, chciałam się znajdować. Nie jestem zadowolona z tego miejsca. Co mogę zrobić inaczej? Czego ja oczekuję od tej dziedziny życia dla swojego życia? Czyli na przykład finanse, czyli na przykład biznes, czyli na przykład podróże, czyli na przykład aktywność fizyczna, czyli na przykład wygląd fizyczny, tak? Czy na przykład związek. Czy to, kiedy zrobimy sobie taki research i spojrzymy sobie na tą mapę swojego życia, na tym kole życia, to patrzymy na to i mówimy, kurde, system narzucił, lider narzucił, to nie są moje cele. Ja nie jestem w tym miejscu dla, dlatego, bo, bo, bo mam takie cele wypisane, ale, ale usłyszałam to na szkoleniu, tak? Usłyszałam to w reklamie, bo jest trend, bo kolejny influencer narzucił jakiś trend. Pomyślałam sobie, że fajnie byłoby mieć takie marzenie.
Ale to nie jest zgodne z moimi wartościami. Ja nie chcę tego, tak naprawdę wewnętrznie. Więc co warto sobie zrobić? Przede wszystkim y, spojrzeć na siebie z takiego obserwatora z zewnątrz, tak? Czyli zrobić sobie to koło życia i patrzeć, na której dziedzinie życia dzisiaj tobie najbardziej zależy, y, którą chcielibyście tak przez chociaż te dziewięćdziesiąt dni, czyli te trzy miesiące magiczne, doprecyzować i podkręcić i skupić się na rozwoju właśnie w tej dziedzinie życia i spisać do niej wizję. Jak spisujemy wizję? Wizji nie spisujemy w ten sposób, że szukamy jej w internecie, nie idziemy do koleżanki, do kolegi, do małżonka, do mamy, do cioci, do babci, pytamy się, ej, słuchaj, jak według ciebie powinno wyglądać moja kariera zawodowa? Albo jak według ciebie e, powinnam ja wyglądać? Jak byłoby fajnie, żebym ja wyglądała? Albo jak według ciebie byłyby fajne podróże? Jakie miejsca chciałabyś odwiedzić? Zainspiruj mnie. Nie, to tak nie wygląda. Więc co warto sobie zrobić? Po prostu usiąść sobie samemu, wybrać sobie jedną, może dwie dziedziny życia, do których chcesz przez kolejny, może rok dwa tysiące dwudziesty trzeci się skupić i to podkręcić, tak? Co cię kuje najbardziej, w jakiej dziedzinie życia, która mm, według ciebie nie jest fajna, nie jest fajna, tak? Nie jest fajna, nie wygląda na ten, na, na ten moment tak atrakcyjnie, nie czujesz takiego spokoju wewnętrznego, że, że jest tam okej. I trzeba zadać sobie kilka pytań, czyli wybraliśmy sobie dziedzinę życia, niech to będzie na przykład biznes, tak? Biznes, finanse, yy, bo jesteśmy nie do końca zadowoleni z naszej kariery zawodowej, z tego, jak pracujemy, jak funkcjonujemy, chcielibyśmy inaczej, może więcej wolności, może więcej czasu. I trzeba zadać sobie kilka bardzo ważnych pytań. Pamiętajcie, że do realizacji marzeń i do realizacji, do, jak się teraz bardzo modnie mówi, zamanifestowania własnych marzeń, bardzo ważne jest określenie konkretnej wizji, tak? Mało tego, że mamy to określić, ale mamy też to wewnętrznie poczuć w serduchu, że jest to nasze. Kiedy narzucamy sobie cele, powiedzmy mamy taki trend, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, nowa ja, nowe cele, nowe możliwości, la, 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 ludzie kupują karnety na siłownię, tak, piszą cele sobie, mapę marzeń może robią i tak dalej. I ja na przykład się w tym roku złapałam na tym, że y, robiłam dwie mapy marzeń, bo byłam na takim trzydniowym warsztacie dla kobiet, gdzie na jednym, na jednym z zajęć, to chyba było w kwietniu, robiliśmy, czy w marcu, robiliśmy mapę marzeń. I wyciągnęłam tą mapę marzeń i mówię, kurde, w sumie to nic się z tego nie zrealizowało. To nie były moje marzenia. Mówię, what the fuck, co się stało? To nie były moje marzenia, to były jakieś mrzonki, jakieś pragnienia. Ewidentnie patrząc na tą, ma- na tą, na tą mapę marzeń, byłam grubo pogubiona.
Tam tylko jedna rzecz była, która wypłynęła prosto z mojego serca, czyli akceptacja siebie, pokochanie siebie, nad czym, nad czym warto pracować. Ale reszta nic się nie zrealizowało. Miałam jeden rok, kiedy robiłam mapę marzeń i dosłownie wszystko toćka w toćkę z tej mapy marzeń się zmanifestowało, zrealizowało. To miało miejsce w moim życiu. Dlatego, że wtedy, kiedy robiłam tą mapę marzeń, to tak naprawdę bardzo mocno, głęboko po pierwsze w to wierzyłam i bardzo mocno tego pragnęłam, więc wypływało to z głębi mojego serca. Tak? I to jest, to jest bardzo ważne, że przy ustalaniu wizji i na podstawie wizji celów na nowy rok, na nowy miesiąc, na nowy tydzień, to musi wypływać prosto z naszego serducha i musi być nasze. I musi być nasze. Jeżeli działamy w network marketingu, tak? Tak jak my tutaj budujemy zespół w network marketingu, to każdy z nas może mieć inne cele. Na początku możesz wejść do biznesu i na przykład y, mieć poczucie, że jesteś na etapie, że stoisz w miejscu y, i się nie rozwijasz i dołączysz do zespołu, bo pragniesz ruszyć z tego miejsca i wiesz, że społeczność, którą budujemy aktualnie, jest miejscem dla twojego rozwoju. Że tu znajdziesz ludzi, którzy rzeczywiście powiedzą: ej, dasz radę, ej, przesłuchaj tego audiobooka, ej, przeczytaj tą książkę, ej, chyba lecisz na złych przekonaniach, dlatego ci nie idzie, popracujmy nad tym, tak? Więc to może być twoim celem, to nie musi być od razu wielki cel finansowy, oczywiście biznes robimy dla pieniędzy, tak? Ale twoje pierwsze cele nie muszą być związane z, z wielką kwotą finansową, bo być może dzisiaj szukasz czegoś innego dla siebie. Te cele się będą zmieniać, tak? W, w, w ramach tego, jak ty się będziesz z nami na przykład rozwijać. Więc jakie pytania sobie zadać? Jakie zadać sobie pytania, aby ustalić sobie tą wizję i ją po prostu poczuć tak wewnętrznie. Przede wszystkim nie pytamy się innych, jaki ma mieć cel biznesowy, czy cel, nie wiem, zawodowy, czy cel rozwojowy, czy cel związany z podróżami, związkiem i jak on ma wyglądać i tak dalej, i tak dalej. To nie innych sprawa, tylko twoja indywidualna. Więc siadasz sobie samemu, bierzesz sobie zeszyt do ręki, słynne moje zeszyty, w których piszę <laughs> i zadajesz sobie pytania, żeby to poczuć, co masz dzięki temu, że mm, tak naprawdę zrealizuje się ta twoja wizja. Czyli jak ty, co, co będziesz mieć, co będziesz mieć dzięki temu, że, że zrobisz ten biznes, powiedzmy, twoim celem jest dziesięć tysięcy złotych tygodniowo, co będziesz mieć dzięki temu? Co będziesz mieć?
Nie wiem, więcej czasu, spłacony kredyt, co będziesz mieć tam? W, w, w odpowiedzi na to pytanie można tak naprawdę popłynąć, tak? Co będziesz mieć dzięki realizacji tej wizji na przykład finansowej w biznesie? Albo co będziesz mieć dzięki temu, że dołączysz do projektu i zaczniesz się rozwijać? Co będziesz mieć? To jest pierwsze pytanie. Co będzie możliwe dzięki realizacji na przykład celów biznesowych? Co będzie dzięki temu możliwe? To jest drugie pytanie, na które trzeba sobie odpowiedzieć. I to nie jest tak, że mamy odpowiedzieć na te pytania jednym zdaniem. My mamy na nie odpowiadać po prostu serduchem, serduchem, co tam, co tam ci po prostu przyjdzie, co będzie możliwe dzięki temu, że zrealizujesz na przykład tą wizję biznesową. Co potrafisz lub czego nowego się nauczysz dzięki realizacji wizji na przykład biznesowej. Czego się nauczysz, co potrafisz robić, co nowego się wydarzy. Kolejne pytanie, co możesz? Co możesz dzięki temu, że masz zrealizowaną swoją wizję biznesową? Co możesz? Co możesz robić więcej? Co możesz, tak? To są takie pytania niby krótkie, <laughs> ale bardzo głębokie. I co bardzo ważne, kolejne pytanie, co czujesz? Jak ty się czujesz, kiedy zrealizujesz tą wizję? Tak? Co czujesz? Jakie emocje się w tobie pojawiają w momencie, kiedy zostanie zrealizowana ta wizja, na przykład na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci? I kolejne, ostatnie pita- pytanie, co widzę i co mam? Czyli tak zwana wizualizacja zrealizowanego pragnienia i marzenia, które się w tobie urodziło. Pamiętajcie o tym, że dojście do, do tej wizji, czyli tam jakby początkowy plan w realizacji wizji, on może ulec zmianie. Ale kiedy my mamy głęboko zakorzenioną wizję, która jest poparta mocnym pragnieniem, to tak naprawdę mm, nie jesteśmy w stanie, nawet jeżeli nam nie idzie, zrezygnować z pewnych działań, wyko- przestać, się, przestać ich wykonywać. My możemy ewentualnie zmienić plan strategiczny na działanie, ale nie chcemy do końca z tego zrezygnować, dlatego że ta wizja, to marzenie jest tak zakorzenione w nas, w naszym sercu, że to nam nie pozwala zrobić stop. Ty możesz na chwileczkę zrobić ok, tak? Czyli na chwileczkę się cofnąć, ale za chwilę szukasz e, rozwiązań i alternatyw na to, aby znowu wejść na tory, e, aby znowu dojść do miejsca, aby znowu kreować sytuacje, w których, w którym, które doprowadzą ciebie do realizacji twojej wizji. I tak naprawdę my bardzo mocno ograniczamy się w tym, czego pragniemy, tak? Bierzemy minimum. Minimum w biznesie, bo, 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 bo tyle nam starczy, bo jakoś tam styknie, jak to będę miała, to jakoś pociągnę, tak? Minimum w relacjach partnerskich, dobra, tam jakoś, nie? Konkretnie określony cel, czego chcemy. Minimum we własnym rozwoju, tak? Czyli bardzo często nauczy, nauczeni jesteśmy przez system brania minimum. A bo ta tak ma, ta tak żyje, ten tak jakoś tam ciągnie, tak? A przestajemy przez, pewne, przez, pewien, przez pewien czas, przez ten system i, i pewne nasze ograniczenia marzyć na wielką skalę. Ale przecież tak naprawdę są ludzie, którzy żyją tak, jak ty chcesz żyć. Są miejsca i, i są ludzie w tych miejscach, gdzie ty chciałabyś, chciałbyś być, tak? E, więc czym my tak naprawdę się różnimy od tych osób? Tym, że przestaliśmy marzyć i mieć pragnienia, i mieć wizję na wielką skalę. W pewnym momencie, kiedy pojawiają się trudności, po prostu odpuszczamy. A, olać, tak? Czyli w momencie, kiedy mamy tą wizję sprecyzowaną, popartą wewnętrznym pragnieniem, wielkim marzeniem, taką wizję, która jak o niej myślisz, jak ona się nie zrealizuje, to kurde czujesz, że te małe porażki, które, rob, które, które się pojawiają po drodze do realizacji tej wizji, są małym pierdem do tego, kiedy ty zrezygnujesz z tej swojej wizji. Tak, teraz uciekłam myśl. To, yy, to tak jakbyśmy po, po wzięli marzenia i po prostu yy, zakopali je za żywca i powiedzieli, dobra, jakoś przetrwam to życie, jakoś to będzie, tak? Więc właśnie chodzi o to, żeby na każdą dziedzinę życia, tak, zrobić sobie tą wizję, odpowiedzieć sobie na te pytania. Wiadomo, że nie jesteśmy w stanie skupić się na każdej płaszczyźnie, na każdym elemencie na raz, bo to jest po prostu ciężkie, trudne, nie, nieosiągalne, ale kiedy mam, wybierzemy sobie na przykład biznes, tak, finanse i do tego zrobimy wizję i to poparte wielkim pragnieniem, to konsekwentnie pojawią się ludzie, pojawią się sytuacje, pojawią się możliwości, tak, kiedy, kiedy będziesz w ruchu ciągle, tak, czyli będziesz chcieć kreować swoim zachowaniem. I bardzo często jest tak, że ludzie wchodzą do biznesu i teraz myślą, że tyle muszą wiedzieć, tyle muszą robić, tyle muszą działać, a nie mają czasu. A to chodzi o to, żeby Kiedy mamy tą wizję, kiedy mamy to pragnienie, kiedy mamy to marzenie, to wykonywać małe kroki każdego dnia. Po prostu. Nie sztuką jest przez pięć dni nie robić, a w jeden dzień robić to osiem godzin. Umęczymy się po prostu, ale kiedy podzielimy sobie to na małe kroki, pyk, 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 tak, to tak naprawdę dojdziemy do miejsca i minie kolejny rok, tak, i mówię, kurde, z mapy marzeń to się zrealizowało, bo to było moje pragnienie. Jaka w ogóle jazda, tak? Zobaczę, czy w ogóle ktoś ze mną jest i ktoś w ogóle mnie słucha. Słuchajcie. O. Okej. Więc y, tutaj jest Anka, Elka, Maciej, super. Więc tak to właśnie wygląda. Więc co warto zrobić? Wizja. Wizja na własne życie, wizja na własne potrzeby, e, wizja na każdą dziedzinę życia i konsekwentnie krok po kroku po prostu iść po to, tak? Iść do tego. E, A zaczną dziać się cuda. Przede wszystkim, kiedy dobrze sprecyzujemy swoją wizję, kiedy dobrze określimy swoje wewnętrzne potrzeby, pragnienia, wypływające prosto z naszego serca, to nigdy nie zrezygnujemy z działania. I nawet kiedy się na chwileczkę wycofamy trochę, bo czasami i tego potrzebujemy, żeby się zatrzymać, żeby spojrzeć na to, hmm, czy to jest nadal moje, czy ja tego chcę, czy ja tego potrzebuję, to yy, za chwileczkę znowu wrócimy. Okej, tak, to jest moje. Tak, idę po to. Bez względu na okoliczności, bez względu na ludzi, bez względu na sytuację. Przy, przy, przyjdzie, przyjdą nowe sytuacje, przyjdą nowi ludzie, przyjdą yy, nowe narzędzia, nie wiem, cokolwiek, tak? Do realizacji mojego marzenia. I tak to właśnie wygląda, więc co Wam życzę, macie zadanie domowe, yy, tutaj później się podzielcie w komentarzu. Spiszcie swoją wizję yy, popartą pragnieniem, odpowiedzcie sobie na te wszystkie pytania, yy, tak z ręką na serduchu, usiądźcie zeszytem, yy, bo czasami mówimy, że ja mam w głowie, ja wiem, co chcę, ja mam w głowie, tak? Ale pytanie, czy to jest twoje? Kiedy usiądziemy do zeszytu i sobie to spiszemy, możemy poświęcić na to jedną godzinę w ciągu dnia, raz, żeby, żeby sobie to określić i później po prostu konsekwentnie wykonywać pracę i działania. I pamiętajmy o tym, że jesteśmy w procesie, tak? Że kiedy idziesz po tą wizję, to jesteś w pewnym procesie i transformacji siebie również. Mówimy, że stań się zmianą, którą chcesz zobaczyć w świecie rzeczywistym. I tak rzeczywiście jest. Tak? Jeżeli chcesz być mm, kasowy światy networkerem, milionerem e, na przykład, to musisz przestać, to, to jakby y, sposób y, myślenia, postrzegania sytuacji, y, emocjonalnych y, emocji, które się pojawiają to u ciebie w biznesie, jest całkiem inny niż osoby, które zarabiają e, miliony w tym biznesie, tak? Więc oni po prostu inaczej podchodzą do tematów, do wyzwań, do problemów, które się pojawiają w tematach biznesowych. Więc tego Wam życzę. Macie zadanie domowe, dajcie znać i mam nadzieję, że do usłyszenia. Trzymajcie się, hej, pa pa.